Być twoim wyrzutem sumienia, cierniem w oku, nieprzespaną nocą. Nie widzisz? Podaję ci dłoń.
Nie umiem nic bez ciebie. Słonecznik bez ziarna, promień słońca zziębnięty twoim odejdź. Gdy wiatr kołysał falami, piasek zatrzymał dłonie. Próbuję wargami zlizać skowyt ptaka w puszczy słów, lianom podobnym. Nie umiem nic bez ciebie.
Tancerki lekko winorośl smagają rozwianymi włosami. Zapamiętane w tańcu pochylają głowy nad niewiadomą swego przeznaczenia. Muzyka wiatru unosi je wyżej, wyżej, dalej, tam, skąd nie ma powrotu. Jutro otulone smutkiem skryją oczy. Potem oddadzą się prawu proroka, bez jednego choćby słowa sprzeciwu.
Powiesz, jak mnie kochasz?
Powiem.
Więc?
O! Blady księżyc. O! Złota halabarda. Zapomniałem! Ale wiem, wiem, że gdzieś to zapisałem.
No gdzie, gdzie to zapisałeś?
A daj mi spokój.
Jak możesz?
Jak kocham wiosną? Wiosną kocham jak wariatka. Nad życie w nocy i o świcie. Kocham non-stop, kolorowo, romantycznie, platonicznie. Wszystkim na złość. Kocham we śnie, na jawie, przed telewizorem, przy kawie. Kocham jak cholera, choć but mnie uwiera. sto sześćdziesiąt osiem godzin tygodniowo. Bardzo mocno, bardzo gorąco. Kocham wbrew zaleceniom lekarzy. Wiosną wiele jeszcze się może zdarzyć.
Oszalałam! Pokochałam cię. Mój świat runął i choć ze zgliszcz się podnoszę, drżąc agonalnym nerwem, zbliżam się do ciebie, znikający punkcie. Ufam ci, złudna Fata Morgano. Pragnę cię, zakazany owocu. Dotykam cię, astralne ciało. Czerpię z ciebie wyschnięte źródło. Kiedyś biegłam do ciebie z rozpalonym sercem na dłoni, odbezpieczonym granatem w ręku. Dziś kocham cię wszystkim, co ze mnie zostało.
Jadłomyślnie rozprawię się z tobą, twoje serce zamienię z wątrobą i porzucam kamienie żółciowe na twą biedną, bezmyślną głowę. Komórkową lawinę rozpętam, aureolę twą porwę, bo cienka, i za kółkiem pobiegną dzieciaki z górki prosto na twoje baki. W klatce zamknę wróbelka na kłódkę, żebra będą zakąską pod wódkę, a twe serce jak jajko przepiórki na plasterki pokroję i w dziurki. Schabowymi się goście ugości, a zostaną już resztki na gości. Obgryzaniem ból kostek uśmierzę i tak skończę miłosną wieczerzę. Komórkową lawinę rozpętam, Aureolę twą porwę bocienka i za kółkiem pobiegną dzieciaki. Z górki prosto na twoje baki. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na na na.
Gdy pytam, jak tam jest, tylko płomyk świecy trzepocze, jakbyś mówiła bezgłośnie. Nie słyszę, powiedz. Jesteś na łąkach umajonych kwieciem. Twoją twarz grzeją promienie słońca, a duszę przepełniają same radości. Milczysz. A może tam zimno i chodzisz w futrze z białych chmur. Grzejesz dłonie tylko przy naszych kagankach. Milczysz. Nie słyszę. Powiedz. Tak, wiem. Słyszę.
Mgła powoli spowiła krajobraz, niczym welon panny młodej. Dźwięk gitary brzmi echem w wąwozie westchnień. Księżyc znaczy drogę wędrowcom. Śpiew zespala serca jednym drgnieniem. Szum potoku jest jak potęga Stwórcy. Kiedy wychodzę z cienia, nie boję się już nieznanych zakamarków mojej duszy. Ufam Jemu.
Gdy blask drąży wód głębinę, a lustro lśni mimo fali, gdy krew w żyłach płynie winem, choć twarz ze wstydu nie pali, gdy góry chmur dosięgają, a zimno jaskiń nie chłodzi, gdy wszystko mam w swej dłoni, choć dobrze wiem, jak to mało, to jest już pewne, że Pana jestem, jak cień, tylko słonecznym gestem.
Wiatr rozpostarł skrzydła. Poczułem chłód niewiary w nadejście sprawiedliwego. Wszyscy święci usiedli wokół kamiennego mauzoleum. Rozdano karty. Niepewność wyzierała z oczu dzieci Boga, które zapomniały już skąd, dokąd i dlaczego.
Witaj smutku stary przyjacielu. Byłeś dzisiaj ze mną na